Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj poszukamy sobie wygranej w zdrapce Wow, ewentualnie w krzyżówkach. Także trzymajcie kciuki, zostawcie łapkę w górę. No i zabieram się za drapanie. Zdrapeczka jest z numerem 16 i zobaczymy, co ona kryje tutaj pod tą warstwą ścieralną. 45, 54, 22, 33 i 32. 56, 59, 27, 46 i 44. Ale jaja. 32 jest wygrana, moi drodzy, jest wygrana. No kurczę, to zdrapa się wróciła. Czy będzie coś więcej? 31, 49, 21, 55, 15, 47, 12, 16 i 48, 14, 53, 39, 43 i 13. I teraz nasze 32. 32, 32 jest dycha. Ok, czyli 50% wkładu w odcinek się wróciło. Zobaczymy, czy te losy nam dają coś. Villas, Violetta Villas. Ok, Y. Lej, lej, lej na mur. Jest Y. Idziemy dalej. E. E, jak lej, lej. Ja tu, kurczę, pamiętajcie, że to M. A nie, tutaj jest M, to dobra, będzie dobra już na zapas. Ja mówię lej na mur i leję. Stek. Lubię steka. Naklejki też lubiłem, jak byłem dzieckiem. Jak ja lubiłem naklejki. N. N, N, krokus, udo. Rozłóż uda, niech się dzieją cuda. N. R. Rdza. Z tą rdzą to mi się taki dowcip kojarzy. Powiedzieć wam? Powiem. Jak to jest, że cipka jest mokra, a nie rdzewieje? <laughs> Dobra. R, R, R. Z. Z.
Pojazd. Z. B. Jak bardzo proszę o wygraną. No nie ma B. Czyli nie będzie wygranej. Jest to M. Jest M. Krokus Udo, pojazd. Mało, mało, powiem szczerze. J. Lej. Pojazd. Naklejka. P. Udo. Pojazd. P jak pojazd. A i A teraz powinno troszkę być, nie? Ewa. A. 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 Ale jest tego A. Naklejka. O. Krokus. Udo. O. O. Mhm. C. C jak cewka moczowa. Lej. C. F. Lej fiutkiem. Nie ma F, nie widzę. U. U. Jest M. U. U. Prawie że Udo. S. Mamy, mamy. Ursus. Ursus. Stek. Mhm. G. Gdzie jest G? Gdzie jest punkt G? Dobrze, nie ma punktu G i H. Nie ma. No to dobra, liczymy. Jedno słowo jest, drugie słowo jest, trzecie słowo jest. Mamy trzy słowa, moi drodzy. Mamy trzy słowa. To mamy 5 złotych. 5 złotych, no bo więcej nie mamy, nie? Mamy tylko 3. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy. Tak. No to mamy dzisiaj już 15 złotych. Jeszcze jest, jeszcze jest. Jeszcze jest Jedna krzyżóweczka. K. Ręsowa, staw, karp. Ja uwielbiam karpia. Karp do stawu jak najbardziej pasuje. Sok. K. D. Znaczy, tu jest jeszcze K. O, K. Jeszcze gdzieś? Chyba już wszędzie K. D. D. Nil. O kurczę, Nil, staw. Co tu jest? D. M. M. Staw, karp, Nil. Sok. Nie ma my. Jest L. Nil. Eleonora. Malta. E. Ren. No proszę. E. E. Y. J. J. Karp, Nil, Leonora. T. Staw. Tu jest też T, tu jest też T, też T. Jeszcze gdzieś jest T? Nie widzę. V nie ma, B. Baśka gdzieś ty się schowała. Barbara wyłaź. P jak pelikan. Dlaczego ludzie łykają wszystko jak pelikany? Mhm. Henrich. A. Sowa. Oka. Staw. Karp. Eleonora. To już mamy wszystkie A. Z. Zdzichu. Nie ma Zdzicha. Iwona jest ta fałszywa.
O. No to mamy oka. Sowa. O. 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 Sok. Mhm. Szkoda, że nie ma S. No dobra, jedziemy dalej. N jest. Ren. Cicho, tu było A. Nil. Leonora. Kurde, ale by było, gdyby było S. I W. No to sowa. Staw. D jest tutaj. Niedokreślone. Czy było U? Nie było U. S nie było. M było. No to mamy coś, tu mamy. R. Nie ma R. No to dobra, liczymy, nie? Liczymy te nasze słowa. Ile wyszło? Raz. Jedno słowo wyszło w tą stronę. Drugie. Trzecie. Raz, dwa, trzy. No to mamy piątala. Moi drodzy, tak to można się bawić. Tu jest piątal. Tu też jest piątal. A tu jest dycha. Super. Zostawcie po sobie ślad w postaci łapeczki w górę i życzę Wam też takiego darmowego bawienia się. Pa!